Hej, cześć, z tej strony Renz.o, a to najnowszy odcinek z Honka, Honkai Star Rail. Jej! Jak widzicie, jesteśmy teraz... A to co to jest? No tak to. Okej, coś na kształt tego, jak to się nazywa. Rezaina z Genshina. Dobra, nieważne. Jak pamiętacie, ostatnio zdobyliśmy nowe dwie postacie, ale na razie tej nie możemy wymienić z drużyny, tak wam już zaspoileruję. Dlatego jej nie wymieniłem jeszcze. Teraz idziemy gadać z Arlanem. Arlan.
If only I caught the Antimatter Legion sooner.
E, czy chce mi się z nim gadać? Chce mi.
Oh, I'm fine. This pain is nothing, really. I'm used to it. In fact, I should be proud of it. It's a reminder of being able to protect everyone. <clears throat> But, uh, don't tell lead researcher Asta what I just said.
<laughs> Dobra.
Whew. There were a few researchers who didn't make it. The rest are fine, mostly minor injuries. But I'm worried about their mental states. Most of them came to the space station because they admired Madame Herta. But now they... or even their own families. I just hope they can all survive this crisis.
Eee, dajcie mi chwilę, naprawdę. Zaraz wracam.
My first impression was that she was the daughter of a rich family, the owners of a big company.
Już jestem.
She was kind to me, though. When she went to the space station, I followed her. I don't know much about science, but I'm glad to be able to protect people in pursuit of their research.
No i git. Jakby co, z powodów niezwiązanych ze mną, na razie nie będziemy grać na padzie.
I hope all this chaos will end soon.
Ja też. Ja dostałem trzy nowe T T. A, teraz, że można je ulepszać. To możemy ulepszyć któreś. Przykład... Tobie warto byłoby coś dać, co nie?
O, jeżeli pokonamy jakiegoś przeciwnika, to atak na dwadzieścia trzy procent zostanie zwiększony i możemy to zlevel upować. Nie siebie, tylko to chcę. Chance, auto add i damy na dwunasty level. I to zwiększa te efekty tutaj. Rozumiem. Nie wiem, czy u was też tak przerywa ten, ta muzyka, czy tylko to u mnie jakiś kłopot jest. Na razie pobiegajmy sobie jako ona, bo czemu by nie.
Push the stick down, Alfred. Oh, sorry, sorry, I got the wrong person. Thanks, kid. We're doing some pre-checks for the satellite remote sensing. I'll hold down the button to monitor the signal, and you push the control stick according to my instructions.
Okej.
But first, let's talk about the control. Up is the spectrometer, down is the filter, left is the reference level, and right is the attenuator. Our pre-checks have three steps: turning on the spectrometer, then the attenuator, and finally outputting the signal to the filter. It's quite a bit to remember. You got everything?
Nie.
Don't worry, I'll go over it again. The controls are up for the spectrometer, down for the filter, left for the reference level, and right for the attenuator. The pre-checks have three steps: turning on the spectrometer, then the attenuator, and finally outputting the signal to the filter. Are you ready?
Jest.
Three, two, one.
Chyba to.
Wonderful, thank you.
O Boże.
<laughs> That was very helpful of you, kid. Alfred was the researcher in charge of this. He was in the storage zone earlier. He didn't make it back.
O, o.
Abraham was close to him. <sighs> I don't know how to tell him about it.
Ja bym nie mówił.
Top priority is to preserve the space station and concentrate on the work at hand.
Nie no, coś naprawdę te dźwięki mi się zacinają. Mam nadzieję, że to tylko chwilowe. Przecież nic się takiego nie dzieje na moim laptopie teraz. Wiecie co? Dla pewności po prostu, bo może jednak very high to za dużo, high to jest takie perfekcyjne dla wszystkiego. Tak czuję też trochę, że trochę płynniej teraz biegamy i, te, i wszystko się porusza. Wiecie, to niby nie było złe, ale lepiej.
I need to leave. I need to run from this.
Co się zacinasz?
No, it's impossible. I can run from yesterday. I can run from today, but tomorrow will always be one step ahead of me. Look! The obstacle detection terminal has recorded one hundred forty-two thousand eight hundred fifty-six attacks. The next count will be one hundred forty-two thousand eight hundred fifty-seven. I know in my heart that when I see that hopelessly beautiful cyclic number, it will mean the poetic end of my life cycle.
Dodał jedynkę.
How insightful. Yes, of course.
To mogło zadziałać.
The closer you approach death, the more you appreciate life. I will pull myself together.
Dokładnie.
Thank you. That was kind of you.
Spoko. Blokowałem traveloga? Co mi to... Wiem, co mi to daje. Po pierwsze, jeden darmowy wish, ten zwyczajny. Po drugie, tutaj jest taka fajna rzecz. Widzicie? Darmowe wishe za levele. Tutaj też coś jest. Nie wiem co. Tutaj jest oczywiście ten. Co się nazywa? No. Też radę. Triale. Tutaj też coś jest. Czy to jest po prostu event? Tak. Ja muszę wyjść na dwudziesty level, dwudziesty pierwszy level postaci. Was posrało? Za przeproszeniem. To jest taki Himeko z nożem do pizzy. No ja pobiegam jeszcze trochę. Nie, dobra. Wracamy do głównego bohatera. Nim najlepiej mi się biega.
Take the express and leave. I'll stay.
But...
Let's go.
Ok.
Supply zone's defense shield won't hold much longer. You all need to hurry.
Musimy się pospieszyć, słyszeliście?
I'll be here. You've got to fend them off. You hurry. We lost communications.
Typowe.
Are you thinking of going back? Well, let me remind you, that's the Doomsday Beast, the Legion's planet destroyer.
The space station is Herta's creation. As long as the Lord Ravager doesn't intervene, there should be no problems.
<laughs> But we can't just run away like this, right?
Hmm. The Doomsday Beast can rip off the defense shield like tearing paper. And Herta's not here. The station's defenses are too weak to stand against the Antimatter Legion. Aye, the Legion has the blessing of the Aeon Nanook. They came prepared, and everyone here is not.
That's why we have to leave and take him with us.
Hmm? He's that important?
He's the one who can help us turn the tides. Of course, I may be wrong.
Możesz być w błędzie, ale nie jesteś.
As you say so. All right. What should we do next?
This is the supply zone where the works.
Leads to the railway platform. Let's head over there and meet up with Welt.
Mister Yang? Mister Yang's here too? Didn't he stay on the Express?
The Astral Express tracks our coordinates in real time. And with such a huge change in the space station's movements, there's no way Mister Yang wouldn't have noticed.
Mm-hmm. I can almost guarantee that your Mister Yang is already on his way.
To dobrze, nie znam go.
Right now, we might be able to handle things if it's just the Doomsday Beast, but if the Destruction's Emanator were to appear... Let's hurry up and get out of here. I'll explain later.
O, to dobrze. To wcale nie tak, że ja nie rozumiem angielskiego. To mi powinno, no właśnie, to mi zresetować. Zadziałasz? Nie zadziałasz. Dłuższą metę granie na klawiaturze na razie to nie jest takie złe. Na razie. Czy mogę już tak? Tutaj? Byłem pierwszy. Mam nadzieję, że zresetowanie gry mi naprawi te dźwięki, bo jak wiecie, ja też nagrywam dużo, dużo wcześniej. Ale cóż. Very time... Dobra, coś tam u Himeko zwiększamy.
All the best!
Co to jest? O, atak boost.
Clemency? Never heard of it.
To jest bardzo przydatny <laughs> support, tak szczerze, moim zdaniem. Dobra, uderzę w tego. No, jak rozwalę te tar... Już teraz rozumiem, jak to działa. Jak teraz rozwalę te tarcze, to...
Way.
Victory Rush. Tak. I cały czas się zastanawiam, jak to działa.
I have something for you.
A to? U niej? A. Chyba teraz zostanie to wykorzystane jakkolwiek.
Barely felt.
Tak, zostało wykorzystane. Tutaj są takie trzy kropeczki. No dobrze. Uczę się mechanik.
Customers are always welcome.
Razem z wami.
Yeah!
Tymczasem wszystkie osoby, które już dawno przeszły samouczyki, są ciul dalej ode mnie. Mają takie psz, z nami. Powiedział, co wiedział. Może mi się uda. Tak, udało się. Jej, jej.
We make a pretty good team.
Prawda to? Ale pójdę podleczyć Himeko, bo oberwała. Nie zamierzam, żeby mi padła. Chociaż w tej walce nie była aż tak przydatna. Nie, że była w ogóle nieprzydatna, ale mogła być przydatniejsza. Nie mówię, że nie.
Uh, the exit's over there.
How do we get to it?
Mocą przyjaźni. A na poważnie chyba wiem, którędy. On jest wrażliwy na wiatr na przykład. To go ciachnę tak mocno w plecy, że Assassin's Creed mi się przypomni cały. No a plus zaatakowałem tego w sumie. Byłoby dobrze jakby... Tak.
Evils be gone.
On jest następny. Boże, a to co?
Step aside. I have no interest in stoking conflict.
O Boże, a nie, dobra, mam Himeko na nią. Na, na nią, na niego.
This is our chance. The truth of life and death, revealed in an instant. This sanctuary is but a vision.
Zobaczymy, ile mu zadam z tym buffem do siły. W miarę git. Nie powiem, że jest inaczej. Widzicie? Te...
You won't get away!
Victory Rush! No i nice. Chcę zobaczyć jej ulta, sorry.
Thousand wonders to raise your spirits.
Kto będzie najbliżej? Ty, Himeko.
Good omens. Fight as one!
A, to mi od razu ulta ładuje.
Perhaps you still don't understand.
Chyba.
Humanity never conceals its desire to control the heavens, and I'm no exception.
To jest bardzo przydatny support moim zdaniem. Znaczy tarcza też jest bardzo przydatna, ale wiecie. Takim supportem jak ona, to ja mogę zwojować świat.
Past victories don't guarantee future ones. Keep at it.
Sorry, musiałem się trochę podleczyć. Ja się nie boję, ja po prostu jestem zaradczy. Tak szczerze to chcę pokonać jednego typka.
This'll get a good price.
Dobra. Tutaj mogę zmieniać kolorki. Jak zmienię kolorki, to będą zmienione kolorki. To mi tak mówi, że jak klikam, to mi zmienia. A tak na poważnie tworzy mi po prostu mosty. Ale chyba wszyscy to wiedzą, dlatego sobie żartuję. Nie jestem głupi, naprawdę. Znaczy jestem, ale to już kwestia inna. Boże, początki tej gry, naprawdę, to jest dalej pierwszy jej dzień, ja już w pierwszy dzień zamierzam nagrać odcinki na trzy tygodnie. To trochę smutne, że nie mam możliwości grania sobie więcej i prywatnie sobie przechodzenia w tym czasie gry.
You won't get away!
Let's be friends, shall we?
To był dobry start, nie powiem, że nie.
<laughs> Yeah!
Ona w miarę dobrze bije moim zdaniem.
The time is now.
Let's go.
I teraz to powinno go wykończyć. Dziękuję. To był bardzo prosty przeciwniczek.
Reach the end of the story in your own way.
Czy nasza główna postać więcej tutaj mówi? Nie, raczej nie. Dobra. I tutaj wiem o jednej rzeczy. O tym typie tutaj. Chcę się przekonać, co na przykład robi to.
That's a tough nut to crack.
Dobra, on jest chyba wrażliwy na elektryczność właśnie, więc to mi się przyda. Bo albo nie jest wrażliwy na elektryczność.
We're in trouble now.
No i kurczę. Co ty robisz? Jest kłopot, bo na nim prawie zginąłem na swoim prywatnym koncie.
Let's make it quick.
Zrobić to tak jest najlepszą opcją, bo przy okazji...
You won't get away!
No właśnie. Powinien być rush. Mogłem użyć ten na siebie buffa do tego.
Rules are made to be broken!
Ta, na to użyję. No i nie zacinaj mi tego dźwięku, bo smutno mi teraz. E, tak szczerze mówiąc, mam przesrane, jeżeli ten typ dostanie, a nie wiem jak to wyłączyć. Help.
Come one, come all.
No, zaatakuje niestety. Albo nie, on tutaj dopiero atakuje. Dobra, mam jeszcze szansę.
All the best.
Ty musisz mieć atak boosta.
Clemency? Never heard of it.
O cholera. Trzy, od razu ultem.
Truth of life and death, revealed in an instant.
Od razu ultem.
This sanctuary is but a vision.
Nie mogę oberwać, bo on umrze jak ciul. A plus ma plus do siły.
Let's go.
Dobra, nie oberwę.
You won't get away!
Jeszcze Victory Rush? Jeszcze kliknę sobie czwórkę, żeby jej ulta od razu użyć.
Perhaps you still don't understand. Humanity never conceals its desire to control the heavens.
Bo czemu by nie? Patrzcie na tą nóżkę. Patrzcie na to niszczenie wszystkiego, co się rusza.
No exception.
Dobra, Q. Ech. Moja koleżanka wie, jak mnie zdepresować. Właśnie mi wysłała zdjęcie w momencie, kiedy ta bitwa się toczy, że ten, jak to się mówi, i że yy, dostała złotą postać.
Eagles begun. Wonders raise your spirits. Good omen. Fight as one.
No fajnie.
Ugh.
Step aside. I have no interest in stoking conflict.
To nie, to nie zwiększa mi ulta, ale część ulta mi chociaż ładuje.
Time is now.
Dobra. Raczej Himeko już mi umrze, nie ma co się oszukiwać. Nie no, muszę sobie podładować te tutaj orbiki. Dobra, użyj noża do pizzy. Chociaż nie powinna tak łatwo umrzeć. Więc... A, ła, to zabolało. Jeszcze w niego... Uuu, to jest najgorsze, jak w niego uderzy.
Customers are always welcome.
Chyba muszę się zastanowić nad używaniem tarczy.
The truth of life and death, revealed in an instant.
Proszę, przebij się. Nie przebije się ani trochę.
This sanctuary is but a vision.
Ale może mam ultę głównego bohatera?
Let's make it quick.
Nie, nie mam ulta głównego bohatera. No to przesrane. Nie wiem, w kogo on walnie. Moja jedyna nadzieja tej walki.
Let's be friends, shall we? All the best!
Zabijcie mnie, proszę. Nie, dobra. Muszę sobie podładować. To jest breaknięty.
Seize the moment. Chill out.
Teraz to.
Uh, rules are made to be broken!
Teraz może powinienem go pokonać. A jak nie, to mam przesrane. Mam przesrane. Mamy to! Boże drogi. No, jeszcze taka informacja. Moja koleżanka od razu mi powiedziała, że pierwszym losowaniem dostała to, to złoto. Ona zawsze ma tak w... Ja tylko w tym, jak to się nazywa, w pierwszym Honkaju miałem szczęście do losowania. Tak to to zawsze ona. I inni moi znajomi. Ciekawe, jak szybko ten... O Boże, już, już wiem, że będę nienawidzić tych skrzynek, jak wszyscy będą tak silni. Dobra, ty jesteś od... podatny na wszystko sam w drużynie, więc już cię walnę głównym bohaterem, nie będę się bawić.
You won't get away!
No, od razu rusha zrobiłem, bo wybrałem dobry element, bo... Tak. Lokon?
Customers are always welcome.
Nie no, użyję raczej supporta na naszego Hengdua, nie wiem jak to się nazywa, <laughs> nie umiem wymówić jego nazwy poprawnie.
Evils be gone.
Uuu, to się nazywa dobry boost.
This is our chance.
To lep- jeszcze lepszy atak. No i strzelasz w mojego głównego bohatera.
I have something for you.
I mi dźwięki się bagują znowu. Spokójcie się.
Let's be friends, shall we?
Dobra.
Clemency?
Nice.
Never heard of it.
A thousand wonders to raise your spirits.
Czemu by nie zużyć?
Good omens. Fight as one!
A może sobie ten odpalić to, żeby zobaczyć od razu.
The truth of life and death, revealed in an instant.
Dobra, nieważne.
This sanctuary is but a vision.
Hehe. Dobra, sorry. A, no tak, zniszczone dźwięki oczywiście będą już. Ja was naprawdę za to przepraszam, ja chciałem ten odcinek był lepszy.
Reach the end of the story in your own way.
Dobra, mamy supporta. Mam nadzieję, że tamta ognista typa, którą dostałem, będzie też dobra już. Nie musi być jakaś zarąbista, ale żeby dobra chociaż była. Dobra. Ba- <laughs> walka jedna z dwóch. O cholera.
All the best!
Dobra, przypadkiem to zrobiłem. To na postać, która atakuje jako ostatnia, więc...
Step aside. I have no interest in stoking conflict.
Dobra, chyba tego użyję po prostu, bo i tak nie mam <laughs> nic dobrego na razie.
Time is now.
To może być dobre. Tym uderzymy.
You won't get away!
Jeszcze Wiktor... Tak to się robi, kochani. Ale to jest kiepskie, jak we mnie strzelacie.
I have something for you.
Dobra, w tego. No i nice. I czemu by nie wykorzystać ulcika?
Perhaps you still don't understand. Humanity never conceals its desire to control the heavens.
Przynajmniej ściągnę im całą tarczę.
And I'm no exception.
O Boże, tak, to jest piękny. I druga fala. Co wy myślicie, że to już koniec? Nie atakujcie mnie akurat tego ciągle. Kurczę pieczone. Szczerze zastanawiam się nad przywróceniem jakiegoś lodu do drużynki.
Clemency? Never heard of it.
Tak profilaktycznie.
You won't get away!
Victory Rush! Wiem, że to nie jest Victory. Ale... O, o, o.
This is our chance.
Boże drogi, bym im coś powiedział, ale to nie ma sensu już moim zdaniem. Dlaczego akurat na tego biednego chłopca się cały czas rzucają?
Reach the end of the story in your own way.
O, mogę coś tutaj zebrać. To jest kolejna książka. Zarąbiście, nie ma jeszcze jakichś innych? Tak się przyjrzę tutaj. Oczywiście, że jest jakaś jeszcze inna. Tym podleczę moją drużynkę.
Keep at it.
Czuję, że za chwilę już będzie bosik. Bosiwo.
No i się chyba nawet nie mylę zbytnio. Więc wezmę to, że podleczycie mnie jeszcze bardziej.
Oh, yeah, it's the platform!
A. Tak zmarnowałem.
Express isn't here.
It has to be nearby. Let me go take a peek with my sharp eyes.
Dobra. Mamy jakieś osiągniętko do wzięcia. I tutaj w to uderzymy, tak dla zabawy. I na tym skończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało, że będziecie chcieli oglądać więcej i że macie dzisiaj dobry humor, tak samo jak ja. Renz.o się odmeldowywuje. Bye bye.